Mam grzybka! Uhu! Zobacz, jakie piękne muchomory. Przyjechaliśmy do lasu. Przyjechaliśmy do lasu i pierwsze, co zobaczyliśmy, to przepiękne muchomorki. Przepiękne. <laughs> Kto pierwszy znajdzie grzyba, ten obiera, powiedział mój mąż. Chodzimy do lasu, jesteśmy dobrze przygotowani. Taki wielki kosz mam. Ja zawsze bardzo, bardzo długo nie mogę nic znaleźć. Widzieliśmy już ludzi po drodze z pełnymi koszami. W tym roku wyjątkowo mimo suszy obrodziły. Za mnie słyszycie drogę. Dużo ludzi dzisiaj przyjechało. Pięknie jest. Teraz się skupię na oglądaniu. Widzę pierwsze grzybki, ale to nie są jadalne. Czekajcie, pójdziemy w tą stronę. Ha, są jakieś takie, o. Może to jest maślak, czekajcie. Może to jest maślak? Nie. Mam grzybka! Uhu! <laughs> Jest pierwszy. Będziemy ścinać. Jaki śliczny zajączek. Są też i takie grzybki. Ostrożnie. Dziki albo jelenie. Takie ciekawostki można spotkać. Widzę, że ktoś tutaj to obciął. Podejrzewam, że są to opieńki, ale mogę się mylić oczywiście. I mam, zobaczcie, tych nie znam, ale tu jest dla mnie grzybek.
Tu widzę, wycinają las. Tyle szkód w lesie narobić. Idziemy tam w te krzaczory. A może tutaj będą jakieś koziarki albo inne fajne grzybki w tych chaszczach. Zajrzymy tu. I znalazłam purchawkę. Prawie wdepnęłam. Prawie wdepnęłam w niego. Proszę, jaki piękny.
Bardzo ładnie.
I do koszyczka. Podobno to są opieńki. Na pewno. Ja się za bardzo nie znam. To są przepiękne.
Są bardzo smaczne.
Z jakiegoś powodu wycięli tutaj bardzo dużo drzew. Jeszcze tydzień temu to był las, a w tej chwili jest o, pustynia. Mój mąż zbiera opieńki i rzeczywiście w tym roku tutaj jest ogromny wysyp tych grzybów. Ja ich nie znam, nigdy nie jadłam. Ja zbieram tylko dwa rodzaje, góra trzy, które znam, bo się boję.
Oj, nie mam ja szczęścia dzisiaj do grzybów. Za to mam szczęście <laughs> do takich pięknych widoków. Zobaczcie, jak te wspaniale rosną. Może ktoś z Was wie, co to są za grzyby. Oj, chyba coś znalazłam. Nie, jednak też opieniek. Teraz weszliśmy w taki bardziej suchy las. O, proszę, proszę. Weszliśmy w suchy las. Proszę. Zobaczcie, jaki piękny, zdrowy. Cudowny. <laughs> Czasem mam szczęście. No i właśnie chciałam powiedzieć, że weszliśmy w taki suchy las <laughs> i może będę miała tutaj szczęście. Ale jak już mówiłam, bardzo dużo ludzi widzieliśmy po drodze. Moja szwagierka była też z rana, po godzinie miała pełny koszyk. Zobaczcie, jaki fajny grzybek. I nie spodziewam się znalezienia dzisiaj wielu grzybów, chociaż mój mąż ma już pół koszyka. Ja zaledwie 5 grzybów. Ha, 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 jest jeszcze jeden. O, tu, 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 tu. I tam takie dwa malutkie. O, jaki śliczny, maleńki. Tu wycięłam, a tu jest kolejny. A tu ciekawostka przyrodnicza. Takie różowe, małe grzybki. I huba. I kolejna huba. Przepiękne te grzyby.
I powoli wracamy. Już do samochodu musimy podejść pod górę. Ja niewiele znalazłam, bo tylko tyle. Ale jest w tym roku urodzaj. Jest dużo grzybów. Tu jakaś piękność rośnie. Pomacam od dołu, nie, ale to jestem blaszkowaty. Jest duży wysyp grzybów. To chyba znalazłam. Jak byłam w Polsce, tu jest. Jak byłam w Polsce, to też widziałam, że ludzie zbierają. Mały grzybeczek. O, śliczny. No małego znalazłam. I my też mamy duży urodzaj. W każdym razie, jeśli pogoda się utrzyma i zdrowie pozwoli, to przyjdziemy jeszcze za tydzień, ale przyjdziemy troszkę wcześniej. A Wam życzę pięknego popołudnia czy pięknego dnia. Wybierajcie się na grzyby, bo warto. To świetna zabawa. Świetny odpoczynek. O, jeszcze Wam pokażę, jakie piękne opieńki. O! Jeden, druga kubka i trzecia kubka. Jest sezon, więc dasz bur.